Epidemia COVID-19 zmieniła nasz świat. Maseczki są teraz stałym elementem codziennego funkcjonowania. Mogą być zwyczajne albo wyrażające naszą osobowość, nasze nastroje i poglądy. Dla wielu osób i firm, dla których zamknięty rynek ograniczył możliwość funkcjonowania, maseczki stały się ważnym źródłem dochodu. MotoHUZY promują maseczki wytwarzane przez osoby prywatne i małe rodzinne manufaktury. Chronimy się przed wirusami i chronimy rynek małych firm. Świat kiedyś wróci do normalności, a my jego mieszkańcy, również musimy mieć do czego wracać. Prezentowane maseczki wykonywane są w całości w Polsce, z krajowych materiałów, przez pracowników zawodów i firm, które na skutek blokady rynku nie mogą realizować swojej normalnej działalności. Uważamy, że niektóre wzory pasują do stylistyki motocyklowej. Jeżeli wy również, to odwiedźcie sklep Alicji na Allegro i zamówcie te, które podobają wam się najbardziej. TrzymajcieSieZdrowo.